SoCap Bonus. Brzmi ciekawie, prawda? To coś więcej niż tylko zwykła pensja. W dzisiejszym materiale przyjrzymy się, co tak naprawdę kryje się za tą nazwą i, co najważniejsze, jakie korzyści może przynieść każdemu z nas. No właśnie, czy pensja może być mądrzejsza? Czy zawsze musi być tak, że patrzymy na kwotę brutto, potem na netto i zastanawiamy się, gdzie podziały się reszta? Okazuje się, że nie, nie musi tak być. Jest na to sposób. Dobra, przejdźmy przez to, co nas dzisiaj czeka. Najpierw spojrzymy na wynagrodzenia z zupełnie innej strony. Potem rozłożymy na czynniki pierwsze, czym jest SoCap Bonus. Pokażemy konkretne, namacalne korzyści. Zrobimy też małe starcie gigantów. ZUS kontra SoCap. I na koniec, co kluczowe, powiemy, jak z tego wszystkiego skorzystać. No to zaczynamy. Część pierwsza. Nowy sposób wynagradzania. Chodzi o to, żeby wreszcie zrozumieć tę lukę, tę często frustrującą różnicę między tym, ile zarabiamy na papierze, a tym, co realnie ląduje na naszym koncie. Właśnie. Chyba każdy zna to uczucie, prawda? Otwieramy pasek płacowy i widzimy, jak spora część pensji brutto po prostu wyparowuje. I to właśnie ta myśl, że przecież można by to jakoś zoptymalizować, jest punktem wyjścia dla SoCap.
I okazuje się, że rozwiązanie istnieje. Nazywa się SoCap Bonus. Czas więc sprawdzić, co to takiego. Rozłóżmy ten system na czynniki pierwsze, tak żeby wszystko było jasne i proste.
Więc, mówiąc najprościej jak się da, SoCap to taki cyfrowy benefit nowej generacji. Można go sobie wyobrazić jako superinteligentny pakiet pozapłacowy. To jest narzędzie, dzięki któremu pracownik, tak po prostu, z marszu, dostaje podwyżkę na rękę, do tego prywatną opiekę medyczną i, co mega ważne, dostęp do znacznie, znacznie lepszego systemu emerytalnego. I od razu wyjaśnijmy jedną bardzo ważną rzecz. SoCap to nie jest żadna kryptowaluta, to nie jest też jakaś szara strefa czy próba obejścia przepisów. Wręcz przeciwnie, to w pełni legalny benefit. Działa na podobnej zasadzie co karta sportowa czy pakiet medyczny, z tą różnicą, że jest o wiele, wiele bardziej opłacalny. Cała magia polega na tym, że część kosztów pracodawcy, które normalnie idą do systemu publicznego, jest przekierowywana wprost do kieszeni pracownika.
Dobra, przejdźmy do sedna, czyli do realnych korzyści. Co to daje pracownikowi tak tu i teraz, a co w dalszej perspektywie?
Zacznijmy od tego, co czuć od razu, czyli od pieniędzy. SoCap to gwarantowana podwyżka pensji netto. I to nie o złotówkę, a o minimum pięć procent. Mówimy o realnych pieniądzach, które co miesiąc wpadają na konto, a nie o jakiejś obietnicy na papierze. Ale to jeszcze nie wszystko, bo SoCap to nie jest tylko podwyżka. To cały kompleksowy pakiet. Mamy więc wyższą pensję na rękę, mamy prywatną opiekę medyczną, mamy dostęp do lepszej emerytury, a nawet, co ciekawe, rośnie nam zdolność kredytowa, bo oficjalny dochód jest wyższy. I to wszystko w ramach jednej, w stu procentach legalnej umowy. A jak to działa w praktyce? No właśnie, to jest super proste, a co najważniejsze, to pracownik decyduje. Można wykorzystać token na te wszystkie benefity w pakiecie, albo po prostu dać pracodawcy znać, żeby zamienił go na gotówkę i przelał na konto. Jedno jest pewne, cała pensja jest zawsze w stu procentach bezpieczna.
Okej, a teraz spójrzmy trochę dalej w przyszłość. Emerytura. ZUS kontra SoCap. To jest naprawdę kluczowe porównanie. Pokazuje, jaki to ma długoterminowy wpływ na nasze oszczędności i po prostu na nasze bezpieczeństwo finansowe za te kilkanaście czy kilkadziesiąt lat. No dobrze, to jak SoCap wypada w tym starciu z ZUS-em? Jak wygląda kwestia oszczędności na emeryturę? Zobaczmy konkretne liczby, bo one, cóż, one mówią same za siebie.
Okej, spójrzmy na tą symulację. To bardzo prosty przykład. Załóżmy, że co miesiąc odkładane jest pięćset złotych i robimy to przez dwadzieścia lat. W systemie ZUS po tym czasie uzbiera się kwota około stu siedemdziesięciu czterech tysięcy złotych. A w systemie SoCap ta sama składka, ten sam okres, a na koncie mamy prawie dwieście dziewięćdziesiąt siedem tysięcy. Różnica jest ogromna. Ale prawdziwy przełom widać niżej. W ZUS-ie te pieniądze nie są dziedziczone. Nie mamy też nad nimi żadnej kontroli. A w SoCap oszczędności są w pełni dziedziczone i to my mamy nad nimi pełną kontrolę.
A co to wszystko oznacza w praktyce? Ile dostaniemy miesięcznie na emeryturze? No i tu jest hit. Po tych dwudziestu latach oszczędzania ZUS da nam świadczenie w wysokości około siedmiuset dwudziestu pięciu złotych, a SoCap? Przy dokładnie tej samej składce? Około dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt dwa złote. To jest ponad trzy razy więcej. To jest fundamentalna różnica, która całkowicie zmienia perspektywę finansową na przyszłość.
Podsumujmy więc te emerytalne plusy SoCap. Po pierwsze, ponad trzykrotnie wyższe świadczenie. Po drugie, pełna kontrola i dostęp do własnych pieniędzy, gdyby coś się działo. I po trzecie, coś, o czym często się zapomina, a jest mega ważne, te środki są w całości dziedziczone przez rodzinę. Nic nie przepada w systemie.
No dobrze, to wiemy już, jakie są korzyści. Teraz ostatnia, ale kluczowa część. Jak w ogóle zacząć? Jak zrobić ten pierwszy krok w stronę tych wszystkich benefitów? Spokojnie, to naprawdę proste.
Najprostszy możliwy sposób? Jest on zresztą podany wprost w materiale źródłowym. Idź do swojego pracodawcy i poproś o system SoCap. To jest ten pierwszy, najważniejszy ruch, który uruchamia całą machinę.
Właściwie cały proces można zamknąć w trzech prostych krokach. Pierwszy – rozmowa z pracodawcą. Drugi – prośba o wdrożenie SoCap Bonus. No i trzeci, bardzo ważny, wyjaśnienie, że to w pełni legalny benefit i, co istotne, on jest korzystny dla obu stron. Pracodawca też na tym oszczędza. Więc to jest klasyczna sytuacja win-win.
Warto też wiedzieć, i to jest mocny argument, że otrzymywanie części wynagrodzenia w formie świadczeń pozapłacowych, a takim właśnie jest SoCap, to po prostu prawo pracownika. To nie jest żadna nowość, reguluje to rozporządzenie ministra pracy i polityki społecznej, uwaga, jeszcze z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. I to wszystko prowadzi nas do ostatniego, ale chyba najważniejszego pytania. Czy pracodawca w ogóle wie o istnieniu tak potężnego benefitu? Być może to właśnie jedna rozmowa zainicjowana przez pracownika może zmienić na lepsze wynagrodzenia w całej firmie. Warto o tym pomyśleć.